Czy masz wrażenie, że Twoje dziecko je za mało i często odmawia jedzenia? Jako mama wiem, że może być to bardzo niepokojące. Wydaje się, że przecież maluch nie dostaje wystarczająco dużo kalorii albo potrzebnych składników odżywczych. Ale czy to problem i co powinnaś wtedy zrobić? Ja nazywam się Gosia Jackowska, jestem dietetyczką i zajmuję się żywieniem mam i dzieci. Napisałam nawet książkę o tak zwanych niejadkach. Dzisiaj opowiem Ci o tym, co robić, jeśli Twoje dziecko nie chce jeść. Na początek ustalmy sobie jedno. Dzieci mają prawo nie chcieć jeść albo jeść mniej, niż by dorośli oczekiwali. Może to wynikać z wielu rzeczy i niekoniecznie musi być alarmujące. Dziecko może nie mieć apetytu, nie lubić, nie znać i bać się próbować, nie być głodne i tak dalej. Tak samo jak dorośli. Częstą przyczyną braku apetytu u maluchów są zbyt duże porcje posiłków. Brzmi paradoksalnie, ale to naprawdę tak jest. Co robisz, jeśli twoje dziecko nie zjadło całego posiłku? Podajesz mu przekąski pomiędzy posiłkami albo chodzisz za dzieckiem z łyżką? Takie postępowanie może powodować, że twoja pociecha zbuduje niekorzystne nawyki żywieniowe i zatraci naturalną zdolność do kontrolowania głodu i sytości. Zaczyna jeść z innych powodów niż głód, na przykład z powodu nudy lub na pocieszenie. Generalnie nie działają dobrze te metody, które polegają na zmuszaniu, namawianiu,
Masz zjeść do końca.
No proszę, zjedz jeszcze trochę, tak się napracowałam, zjedz dla mamusi.
wciskaniu,
No zjedz jeszcze ten kawałek, zobacz, taki jest mały.
przekupywaniu,
To jest twoje ulubione, jak zjesz do końca, to pójdziemy do sklepu po nową zabawkę.
straszeniu,
I jak nie zjesz do końca, to zachorujesz i nie będziesz mieć siły się bawić.
zawstydzaniu, ale patrz, jak Ola ładnie zjadła, ty nawet nie spróbowałaś. Wszystko to nasila problemy z jedzeniem, nasila wybiórczość i niechęć do jedzenia. Dodatkowo takie praktyki psują relacje rodzica z dzieckiem, zwiększają stres zarówno dziecka, jak i rodzica. Albo dziecko je mimo głodu, bo na przykład odwracasz jego uwagę od jedzenia, włączając mu bajkę lub karmiąc, kiedy jest pochłonięte zabawą. Z badań wynika, że jedzenie posiłków przy ekranie wiąże się z gorszą jakością diety, może prowadzić do pomijania posiłków, sprzyja kształtowaniu złych nawyków żywieniowych. Takie postępowanie w krótkotrwałej perspektywie może prowadzić do odmowy jedzenia, a w dłuższym czasie przyczynić się do odwrotnego problemu, zbyt dużych porcji posiłków i nadmiernej masy ciała. Dlatego pamiętaj, nie rób tego, czego nie chciałabyś sama doświadczać w czasie posiłków. Co w takim razie robić, jeśli twoje dziecko nie je? Sprawdź, czy naprawdę je za mało. Zapotrzebowanie na energię u dzieci, szczególnie najmłodszych, jest naprawdę małe i wynosi dla 2-3-latków około 1200 kalorii, dla 4-6-latków około 1400 kalorii, dla 7-9-latków około 1800 kalorii, a dla dzieci powyżej 10 roku życia od około 1800 do nawet 4000 kalorii. Zwróć uwagę na to, że zapotrzebowanie energetyczne kilkulatków może być nawet dwa razy mniejsze niż w przypadku dorosłego. Więc naprawdę nie ma nic dziwnego w tym, że małe dziecko potrzebuje niewielkich porcji posiłków. Dlatego zanim zaczniesz panikować, przyjrzyj się dokładnie diecie dziecka. Może tak naprawdę je więcej niż ci się wydaje.
Zwróć uwagę na to, jak wygląda jego dieta, ile faktycznie zjada i czy je regularnie. W zależności od wieku dzieci powinny jeść co około 2-3 godziny. Młodsze dzieci w wieku 1-3 lata są zwykle szybciej głodne i mogą potrzebować krótszych przerw pomiędzy posiłkami niż starszaki. Ale jedzenie nie powinno być dostępne całą dobę. Starsze dzieci warto przyzwyczajać do dłuższych przerw między posiłkami. Najlepiej podawać je co około 3 godziny. Może też być tak, że dziecko będzie potrzebować częstszych posiłków w pierwszej albo w drugiej połowie dnia. Sprawdź, jaki plan posiłków zadziała w Waszym przypadku i postaraj się ustalić ich stałe pory. Jeśli dziecko często podjada, nawet zdrowe produkty typu owoce albo warzywa, pije soki lub musy owocowe, to może nie być głodne, gdy przychodzi czas na główny posiłek, bo po prostu nie ma czasu zgłodnieć. To z kolei stwarza ryzyko, że znów podasz mu przekąskę, bo nie zjadło obiadu i tak koło się zamyka. Dziecko je po trochu, przez cały dzień, ale Ty możesz tego nie zauważać. Widzisz natomiast, że obiad nie został zjedzony do końca. Proponuj regularnie i powtarzaj to proponowanie. Jeśli dziecko nie zna jakiegoś produktu, to często nie jest chętne, żeby go próbować. Wyobraź sobie, że raz podałaś dziecku na przykład marchewkę. Ona mu nie smakowała, więc więcej mu jej nie proponujesz. Dziecko jej nie widzi, nie zna i nie ma dostępu. No to nie ma się jak do niej przekonać. Dlatego postaraj się wiele razy proponować dziecku dany produkt bez zmuszania. Postaw go na stole, połóż na talerzyku, ale nie zmuszaj do zjedzenia.
Tutaj są marchewki. Ja sobie wezmę jedną, ty też możesz, jeśli masz ochotę.
Jeśli martwisz się, że twoja pociecha niechętnie próbuje i akceptuje nowości, to musisz wiedzieć, że aby zaakceptować i polubić nowe smaki, ludzie potrzebują przynajmniej kilkunastu prób. Dotyczy to zarówno dzieci, jak i dorosłych. Dawaj dobry przykład. Jak ty nie jesz marchewki, to dlaczego dziecko miałoby ją jeść? Dziecko uczy się przez modelowanie, więc naśladowanie rodziców, rodzeństwa, rówieśników to jeden z ważnych czynników wspierających naukę jedzenia i budowanie zwyczajów żywieniowych. Dlatego tak ważne są wspólne, zdrowe posiłki w gronie rodzinnym. Dzieci i młodzież w wieku szkolnym, które regularnie siadają do wspólnych posiłków z rodzicami, jedzą więcej warzyw i owoców oraz lepiej się odżywiają w porównaniu z dziećmi, które rzadko jedzą posiłki z pozostałymi domownikami. Na potwierdzenie tych słów inne badania wykazały, że dzieci z nadwagą rzadziej siadają do stołu z rodzicami. Natomiast w rodzinach, w których przygotowywano posiłki w domu, zamiast korzystać z gotowych dań lub zamawianego jedzenia, dzieci podejmowały zdrowsze decyzje żywieniowe. Na przykład rzadziej sięgały po wysokoenergetyczne przekąski, takie jak słodycze czy chipsy. Dbałość o spożywanie wspólnych posiłków w rodzinie pozytywnie kształtuje nawyki żywieniowe dziecka i między innymi dzięki temu wpływa korzystnie na zdrowie w długiej perspektywie. Rodzinne jedzenie posiłków uczy dziecko samodzielnego jedzenia przy stole i wzmacnia więzi rodzinne. Kształtuje prawidłowe nawyki żywieniowe nie tylko u dziecka, ale też u rodziców. Dbaj o to, co trafia na wasz stół i regularne pory posiłków, a potem pozwól dziecku zjeść tyle, ile ma ochotę.
To zasada podziału odpowiedzialności, która pozwala na zadbanie o potrzeby żywieniowe dziecka i jakość jego diety, bo Ty wybierasz, co będziecie jeść, oraz jego naturalną regulację apetytu i sytości, bo może decydować o tym, ile zje z zaproponowanych produktów. Łącz nowe i nielubiane produkty z tym, które dziecko zna i lubi. Jeśli jedyny sposób na zjedzenie owocowej sałatki to dodatek czekolady, to ją dodaj. Jeśli jedyny sposób na zjedzenie warzyw to dodatek zasmażki, to ją zrób zdrowszą i dodaj do warzyw. Jeśli dla dziecka to jedyna opcja, żeby zjeść owoce i warzywa, to korzyści są większe niż zagrożenia. Dodatek mniej zdrowych produktów w odpowiedniej ilości do zbilansowanego posiłku może być dobrym rozwiązaniem dla dziecka, które chce jeść tylko słodycze. Próbuj na przykład naszej owsianki z nutellą lub pancake'ów z M&M'sami. Zabawy. Dzieci można zachęcać do próbowania nowych dań i produktów poprzez zabawę, na przykład czytanie książek o jedzeniu, rysowanie, opowiadanie o tym, skąd bierze się jedzenie, próbowanie różnych warzyw, owoców z zamkniętymi oczami. W tej zabawie najlepiej, jeśli udział biorą nie tylko dzieci, ale też rodzice. Wybierzcie produkty dobrze znane i lubiane przez dziecko oraz te mniej znane. To ma być zabawa, a więc nie każ dziecku zjadać całego produktu. Wystarczy, że powącha, dotknie, a dopiero potem spróbuje, poliże, a nawet pogryzie i wypluje jedzenie. Jeśli twoje dziecko je naprawdę bardzo mało albo tylko kilka konkretnych produktów, ma niedowagę i po prostu się o niego martwisz, koniecznie skonsultuj się z lekarzem, pediatrą lub dietetykiem dziecięcym. Pamiętaj, że to normalne, że dziecko nie za każdym razem chce zjeść cały posiłek. Aby przekonało się do niektórych produktów, potrzeba czasu, więc po prostu bądź cierpliwa i zasubskrybuj ten kanał po więcej wskazówek na temat diety dzieci.